Cóż, restauracja była świetna, a jedzenie pyszne. Pierwszy raz u nich byłem. Ceny też znośne. W dzisiejszych czasach trzeba uważać, żeby nie dać się oskubać. Wystarczy chwila nieuwagi. uwagi. Wejdziesz? Ściągaj to. Gotowe. Zaczekaj Najpierw trochę zabawy Sprawdźmy, kto więcej wypił Nosisz przy sobie alkomat? Serio? Śmiało, odmuchnij Poważnie? Jasne Zaczekaj, nagrajmy to Będzie pamiątka Dawaj O co ci chodzi? O nic, wszystko gra Badanie alkomatem to chore Widzisz, zanim zaczniemy, musisz wyrazić zgodę na seks, żebym wiedział, że tego chcesz. I podejmujesz współżycie z własnej woli, świadomie, odpowiedzialnie, całkowicie trzeźwa i zdecydowana. Chyba o niczym nie zapomniałem.